Podejrzewacie zamach?
Tajemnice.
Ona żyje. Zabił ją, ratując własną skórę.
Zbrodnia o wielu twarzach.
Setka burżujek padła, tylko to się liczy. Moja żona żyje.
Nowy serial. Bazar de la Charité. Od poniedziałku do środy o 22:35 w Dwójce.
To jest ten moment, byś zrozumiał, po co ten świat. Bo tylko razem możemy światło zapalić dziś. Razem, by wszyscy mogli żyć. Razem.
Mówmy o tym, co boli nas.
Bądźmy razem jesienią z Polską Telewizją.
Bądźmy razem.
Proszę bardzo, pytajcie.
Zdzisiu, ciągle jesteś na mnie zły? Zawsze jakiś cyrk.
Ale doktor dziś elektryzuje powietrze.
Na SOR trafiają tylko nagłe przypadki.
Nie możecie mnie teraz tak zostawić.
I po co pan tak uciekał?
A pan nie wie, co to kobieta w furii.
Złożę na pana skargę. Na was wszystkich.
Jedź tylko płynnie.
Ale na sygnale, nie?
Wiadomo.
Nowe odcinki od poniedziałku do środy o 21:55 w Dwójce.
Nieprzytomny oddycha.
Nie jest najlepiej? Podaj zestaw do intubacji.
Będzie żył. Zabiłabym tych ludzi.
Doszło do pęknięcia kości potylicy.
Przewrócił się, czy ktoś mu pomógł?
A gdzie jest ten chłopak?
Nie żyje.
Nie mów nikomu, co tam się stało.
Na dobre i na złe. Nowe odcinki już od środy 30 sierpnia o 20:55 w Dwójce. Za chwilę w Dwójce premierowy odcinek M jak miłość.